Cześć, nazywam się Vanessa i mam 8 lat. Moja mama na pytanie, co jest dla niej najważniejsze, zawsze odpowiada,
Zdrowie mojego dziecka. I myślę, że większość z Was na to pytanie odpowie podobnie jak ja. Dlatego ciągle przypominam mojej córce,
żebym piła dużo wody i żebym się zdrowo odżywiała. A ja zadaję sobie pytanie, czy jedzenie może być niezdrowe, mamo?
Oczywiście, że tak. Wszyscy dobrze o tym wiemy. Podając Twojemu dziecku gotowe produkty, tak naprawdę zaspokajasz tylko i wyłącznie jego głód, nie dostarczając mu żadnych wartości odżywczych lub dostarczając ich w niewielkiej ilości. Dlatego nie popełniaj mojego błędu z przeszłości i nie okłamuj się, że to, co kupujesz Twojemu dziecku, pochodzi od najlepszych producentów. Uwierz mi, tak naprawdę wcale nie chciałabyś wiedzieć, w jaki sposób zostało to wyprodukowane i co w tym jest. Dlatego chcę Was wszystkie zachęcić do samodzielnego gotowania.
Ale jeśli nie chcesz godzinami stać w kuchni i wolisz się pobawić z twoim dzieckiem, to musisz koniecznie poznać mojego najlepszego przyjaciela Thermomixa T5.
Zdrowo
Smacznie?
i szybko to trzy podstawowe zalety tej oto właśnie maszyny, która koniecznie musi znaleźć się w Twojej kuchni. Chętnie pojawię się u Ciebie i pokażę Ci, jak gotowanie z Thermomixem
Może być dziecinnie proste.
Wiem.
Wiem, bo sama gotuję.
A przy okazji przekonam Cię, by Twoje dziecko piło tylko i wyłącznie wodę. Wodę najlepszej jakości. A jaką wodę? To o tym porozmawiamy, gdy się spotkamy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.